Cześć, witam. Ten filmik będzie poświęcony wzajemnemu położeniu dwóch okręgów. Przedstawię na rysunkach, jakie może być wzajemne położenie dwóch okręgów, a także pokażę algebraicznie, jak sprawdzać wzajemne położenie okręgów, których równania mamy dane. Zapraszam do obejrzenia. Spójrz na rysunek. Oto okręgi styczne. Na pierwszym rysunku styczne zewnętrznie. Dzieje się tak wówczas, jeżeli odległość między środkami jest równa sumie promieni. Druga sytuacja, okręgi styczne wewnętrznie. Kiedy odległość między środkami jest równa różnicy promienia większego i mniejszego. Inne położenie mogą, mogą obrazować te rysunki. Pierwszy rysunek, okręgi rozłączne, z których jeden jest wewnątrz drugiego, to sytuacja taka, gdy odległość między środkami okręgów, oznaczona tu jako D, jest mniejsza od różnicy promieni okręgów. Druga sytuacja występuje wtedy, gdy odległość między środkami okręgów jest większa od sumy promieni. Oczywiście najprostszym sposobem sprawdzenia położenia dwóch okręgów jest odczytanie ich środków oraz długości promieni z równań oraz dokładne narysowanie w układzie współrzędnych. Ja pokażę jeszcze inny sposób, niegeometryczny, rozwiązywania tego typu zadań. Przykład pierwszy. Sprawdź położenie okręgów o równaniach x minus cztery do kwadratu dodać y minus cztery do kwadratu równa się dziewięć oraz x kwadrat plus y kwadrat równa się cztery. Sposób pierwszy. Sprawdzę, ile rozwiązań ma układ równań utworzony z tych dwóch równań okręgów. Muszę zatem rozwiązać układ równań. Proponuję w pierwszym równaniu podnieść do kwadratu wyrażenia będące w nawiasach. Następnie opuścić nawiasy, zredukować wyrazy podobne. Po tych operacjach pierwsze równanie będzie miało postać x kwadrat minus osiem x plus y kwadrat minus osiem y równa się minus dwadzieścia trzy. Drugie równanie przepisujemy za każdym razem, ma taką samą postać jak na początku. X kwadrat plus y kwadrat równa się cztery. Dalej jeszcze pierwsze równanie pomnożę przez minus jeden. Mam zatem minus x kwadrat plus osiem x minus y kwadrat plus osiem y równa się dwadzieścia trzy. Wykonałam to mnożenie, aby dodać obustronnie równania.
Po tej operacji mam równanie osiem x plus osiem y równa się dwadzieścia siedem. Stąd wyliczam x. X będzie się równało dwadzieścia siedem minus osiem y przez osiem i podstawiam do drugiego równania. Mam zatem dwadzieścia siedem minus osiem y przez osiem do kwadratu, dodać y kwadrat równa się cztery. Po podniesieniu do kwadratu widać, że warto pomnożyć obie strony równania przez sześćdziesiąt cztery. Po tym mnożeniu mam następujące równanie. dwadzieścia siedem minus osiem y do kwadratu dodać sześćdziesiąt cztery y do kwadratu równa się dwieście pięćdziesiąt sześć. No i nie zostaje mi nic innego, jak podnieść do kwadratu wyrażenie w nawiasie. Po podniesieniu do kwadratu i prze-, przeprowadzeniu niezbędnej redukcji otrzymuję równanie kwadratowe. sto dwadzieścia osiem y kwadrat minus czterysta trzydzieści dwa y plus czterysta siedemdziesiąt trzy równa się zero. Równanie kwadratowe rozwiążę przy pomocy delty. Delta wychodzi ujemna. Zatem okręgi są rozłączne. Ten układ równań nie ma rozwiązań. Sposób drugi. Jeśli środek pierwszego okręgu oznaczę jako S jeden, to jego współrzędne są równe cztery, cztery. Środek drugiego okręgu S dwa, współrzędne tego środka są równe zero, zero. Obliczam odległość między środkami, czyli długość odcinka S jeden, S dwa. Ta odległość będzie równa pierwiastek z cztery do kwadratu dodać cztery do kwadratu, czyli pierwiastek z szesnaście plus szesnaście, czyli pierwiastek z trzydziestu dwóch. Taka liczba nie istnieje, wymierna oczywiście. Wobec tego mogę tylko wyłączyć przedpierwiastek. Mam zatem wyrażenie cztery pierwiastki z dwóch. A teraz promienie. Pierwszy okrąg ma promień równy trzy, a drugi równy dwa. Okręgi będą rozłączne, jeśli cztery pierwiastki z dwóch jest większe od sumy promieni, czyli trzy plus dwa, lub cztery pierwiastki z dwóch jest mniejsze od różnicy promieni trzy minus dwa. cztery pierwiastki z dwóch to liczba równa w przybliżeniu pięć i siedem dziesiątych, czyli więcej niż pięć. Okręgi zatem są rozłączne i są rozłączne zewnętrznie. Przykład drugi. Określ wzajemne położenie okręgów o ośrodku w punkcie A i promieniu R jeden równy cztery i okręgu o ośrodku w punkcie B i promieniu R dwa równym sześć, wiedząc, że odcinek A B ma długość równą dziesięć. A oto rozwiązanie.
Rozważę poszczególne przypadki. Jeśli długość odcinka O jeden O dwa jest równa sumie promieni R jeden R dwa, to okręgi są styczne zewnętrznie. Jeśli długość odcinka O jeden O dwa jest mniejsza niż wartość bezwzględna z różnicy R jeden minus R dwa, okręgi są rozłączne wewnętrznie. Jeśli długość odcinka O jeden O dwa jest równa wartości bezwzględnej różnicy minus R jeden, R jeden minus R dwa, to okręgi są styczne wewnętrznie. Jeżeli długość odcinka O jeden O dwa jest większa od różnicy R jeden minus R dwa, a mniejsza od sumy R jeden plus R dwa, to okręgi się przecinają. Natomiast jeżeli długość odcinka O jeden O dwa jest większa od sumy R jeden R dwa, to okręgi są rozłączne zewnętrznie. W moim przykładzie długość odcinka A B jest równa dziesięć, co jest równe sumie promieni obu okręgów cztery i sześć. Zatem jest to przypadek, kiedy okręgi są styczne zewnętrznie. Po obejrzeniu filmiku już pewnie wiesz, że wzajemne położenie okręgów możesz określać przy pomocy rysunków, czyli przedstawiając okręgi w układzie współrzędnych i określając, czy odległość środków jest równa promieniowi, czy większa, czy mniejsza, albo algebraicznie obliczając układy równań złożone z równań okręgów. Co wybierzesz, zależy oczywiście od Ciebie i od treści zadania. Życzę powodzenia w rozwiązywaniu zadań z okręgami. Do zobaczenia.